Witam Państwa. Dzisiaj moim gościem jest Ireneusz Łuczak, trener piłkarzy ręcznych Olimpu A Z S U Z Zielona Góra. Witam Cię serdecznie.
Witam Ciebie, Andrzeju, witam Państwa.
Wprawdzie sezon w pierwszej lidze kończy się za, za kilka dni, no ale Twój zespół już rozegrał ostatni mecz. Zajęliście w grupie B, w grupie B pierwszej ligi siódme miejsce. Jesteś zadowolony, czy, czy mogło być lepiej?
No na pewno mogło być lepiej, choć założenia zrealizowane, bo przed sezonem mówiłem, że będziemy mieli, grali o miejsca sześć dziewięć, mamy miejsce siódme. No niby plan wykonany, ale niedosyt czuję dość duży, bo pierwsza runda była na pewno lepsza niż druga, ale w pierwszej rundzie straciliśmy, jak policzyłem, osiem punktów, które moglibyśmy zdobyć, w drugiej rundzie też koło dziesięciu. Czyli tak realnie no, stać nas było na pewno na miejsce piąte i to by byłbym bardzo zadowolony. No ale nie ma co wybrzydzać, jest bardzo młody zespół, cel osiągnięty i mam nadzieję, że będziemy parli do przodu.
No właśnie, w poprzednim sezonie walczyliście o utrzymanie przez długo, długo, długą część sezonu. Teraz środek tabeli, to co w przyszłym sezonie czołówka?
No tak by wynikało, nie ma co ukrywać, no bo to ja w, w tamtym sezonie mówiłem, że odmładzam całkowicie zespół i, i tak się stało. Ciężko było, zwłaszcza w pierwszej rundzie, w drugiej już graliśmy lepiej. Ten sezon graliśmy tymi samymi chłopakami i dokoptowani byli zawodnicy ze Szkoły Mistrzostwa Sportowego, czyli jeszcze młodsi. No i już powalczyliśmy o środek tabeli. Jesteśmy najmłodszym zespołem w lidze, bo nasza przeciętna wieku osiemnaście i pół roku, czyli takie dzieci, a jeszcze na ostatnie trzy mecze wprowadziłem uczniów, dwóch uczniów klasy drugiej liceum, no to naprawdę jest zespół młodziutki, ale, ale taki był mój cel i mam nadzieję, że tą młodzieżą Będziemy przejść do przodu, a co najważniejsze jest, że to jest stabilizacja na kilka lat w Zielonej Górze.
No to rzeczywiście, bo młodzież. No właśnie, możesz kogoś wyróżnić z tego zespołu? Ktoś zrobił wyraźny postęp? Jest ktoś taki, jakaś perełka?
Znaczy ja stawiam na zespołowość i głównie liczę na wszystkich zawodników i nie chciałbym indywidualnie tutaj nikogo wyróżniać. Uważam, że cały zespół zapracował na, na wynik. Wiadomo, że czasami jedni zagrali lepiej, drudzy gorzej, ale y, oni pracują jako zespół i ja mogę wyróżnić zespół cały.
W tym sezonie pojawiła się Liga Akademicka, którą wygraliście. Gratulacje, ale to są nowe rozgrywki. Przybliż nam, jak to funkcjonuje i czy to, czy to, ma, czy to się przyjmie na dłużej. Co za pomysł w ogóle?
No na pewno się przyjmie. Pomysł bardzo fajny, bo to jest chyba pomysł ściągnięty ze Stanów Zjednoczonych. Te ligi akademickie tam funkcjonują.
O tak, tam to jest w każdej dyscyplinie prawie.
Tak, a tutaj też w wielu dyscyplinach, bo na Final Four jak byliśmy w Krakowie, to jednocześnie grali hokeiści, koszykarki, siatkarze, siatkarki, także było trochę tych zespołów. No ja uważam, że to jest... Ba- nie, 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 nie.
Czyli to nie tylko w piłce ręcznej jest ta liga. To jest ogólnopolski projekt.
To tak, to jest ogólnopolski projekt A Z S u, dofinansowanie z Ministerstwa Sportu.
No ciekawe.
No i uważam, że bardzo fajny projekt. Fakt, że wymaga kolejnego wysiłku, bo, bo te najpierw są turnieje półfinałowe dwa i z tych turniejów finał, półfinałowych trzeba awansować do Final Four, a one odbywają się też w trakcie ligi i musimy dysponować dość szerokim składem y, osobowym, jeżeli chodzi o zespół. No ale pff, wygraliśmy, byliśmy, pierwszy raz była Liga Akademicka, wygraliśmy, jest to historyczne, tak, i wszyscy nam mówili, ja zresztą mówiłem chłopakom przed finałem, gdzie graliśmy z bardzo silnym A G H Kraków, że panowie, my nie mamy nic do stracenia, a jest szansa, że każdy z was przejdzie do historii.
Pierwszy historyczny tytuł.
No i po finale podchodzili do nas różni włodarze i Akademii Górniczo-Hutniczej i A Z S-ów i mówią do chłopaków i faktycznie potwierdziło się, że panowie przeszliście do historii. No i tak, ale impreza jako taka fajna, organizacja super. W tym roku będziemy na pewno również startować w Lidze Akademickiej.
I trzeba będzie tytuł obronić.
No, będzie na pewno ciężko, bo teraz będzie wszyscy bij mistrza i będzie nam ciężko, ale zrobimy wszystko, żeby znowu zakwalifikować się do Final Four. No i tam powalczyć, bo naprawdę fajna impreza, chłopaki, miłe wspomnienia, tym bardziej jak wygrany mecz i, i powiem szczerze, że mecz naprawdę godny finału, bo mecz finałowy kończy się rzutami karnymi i cały czas przewaga maksymalnie jedna, dwie bramki. No naprawdę super impreza.
Przed wami Akademickie Mistrzostwa Polski. To też jest impreza, w której w poprzednich latach odnosiliście, odnosiliście sukcesy, prawda?
No tak, ja, ja jestem osiem, ósmy rok teraz trenerem A Z S u, jeszcze nie było, żebym nie miał medalu, a czasami były i dwa, czyli w Open i w wyższych szkołach pedagogicznych. No i w tym roku mamy tutaj półfinał u siebie już dziewiąty, jedenasty.
Czyli teraz.
Tak, wyjątkowa, tak, najbliższy weekend i wyjątkowo bardzo dużo zespołów się zgłosiło, bo jest aż dwanaście chyba u nas startuje w grupie, półfinałowej, pięć awansuje do finału.
Najbliższy weekend.
Mamy, wylosowaliśmy bardzo ciężką grupę, no ale, ale cóż, no sezon się skończył. Jeszcze trenujemy, żeby tutaj dobrze się zaprezentować i awansować do finału. Finał w czerwcu w Warszawie, też chcemy powalczyć. Mam nadzieję, że uda nam się awansować do finału i, i będziemy przejść do przodu.
Myślisz zapewne już zapewne o kolejnym sezonie. Czy już coś się poukładało w głowie u ciebie, czy już jakieś ruchy? No, za wcześnie jeszcze mówić, ale jak znam ciebie i trenerów solidnych, tak zwanych, z takim stażem solidnym, to oni nie, oni już, już myślą o kolejnym sezonie. Jak ci się to układa, ten nowy zespół?
Znaczy ja już o przyszłym sezonie myślałem od dwóch, od dwóch, trzech miesięcy wstecz, tak?
O, jeszcze lepiej.
Czyli my musimy planować szybciej, bo później czasami ruchy personalne, które chciałbym tutaj, żeby byli zawodnicy, już są nieaktualne, bo już są gdzieś tam podogadywani. No na dzień dzisiejszy wygląda to całkiem nieźle. Tutaj dziewięćdziesiąt procent zespołu z tego na pewno zostanie, bo chłopaki zasługują, żeby tutaj powalczyć o wyższe miejsca. Na pewno będą wzmocnienia, na kilku pozycjach już jesteśmy dogadani. Ten zespół będzie liczył w granicach dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu, myślę, zawodników, z tego względu też, że musimy powiększyć tą bazę zawodniczą. O tym, Andrzej, o, o czym rozmawialiśmy, czyli Liga Akademicka dochodzi. Dochodzą mecze E A M P ów, no czyli tu jest dość duży wysiłek i ten, ten skład musi być dość szeroki. No już prawie, że tak powiem, listę zamykam. No dziesiątego maja podję-, podjąłem decyzję, że dziesiątego maja jeszcze czekam na, na dwie, dwie osoby i, i jeżeli dojdziemy do porozumienia, będzie lista zamknięta. Oczywiście zamknięta przeze mnie, ale jeżeli gdzieś tam znajdę jakąś perełkę i będzie chciała tutaj przyjść i nas wzmocnić, to na pewno będziemy też rozmawiać, ale, ale skład personalny, że tak powiem, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach jest zamknięty.
No właśnie, jesteś związany z tym środowiskiem piłki ręcznej od lat. Wszyscy wiedzą, że Ireneusz Łuczak to jest, to jest, to jest opoka tej piłki ręcznej w Zielonej Górze. I powiedz mi, bo są różne dyskusje. Nie, niektórzy mówią tak, że z zespołem akademickim nie da się wiele zrobić, że jest rotacja, że ludzie się grają, kiedy studiują, że myślenie o czymś większym wyczynie nie ma szans. Z kolei inni mówią, że nie, można to zrobić. Jakie jest twoje zdanie?
No tutaj na to wpływa wiele czynników. Ja, ja chciałbym, bo te kilka lat już pracuję w A Z S-ie i tak samo było na początku, że zacząłem pracę i co roku ten skład personalny mi się zmieniał osiem, dziesięć, dwanaście osób i od nowa trzeba wszystko budować.
No właśnie.
Dlatego w tamtym roku podjąłem tą decyzję taką dość drastyczną o tym odmłodzeniu zespołu i szczerze powiedziawszy, to chyba jest jedyna taka przyszłość i alternatywa, że połączę młodość ze studentami, czyli studenci będą główną opoką tego zespołu, plus uczniowie naszej szkoły, zespołu szkół mistrzostwa sportowego i na tym będziemy bazować i, i tutaj w tym momencie wychodzi nam, że dajmy na to, będę wprowadzał tak jak teraz uczniów trzeciej, czwartej klasy plus trzy do pięciu lat studiów, czyli taki zespół w ostatnich pięciu latach po ukończeniu szkoły średniej. Mamy jeszcze później pięć lat, czyli trzy normalne i dwa magisterki. Można coś zbudować, no tylko trzeba oczywiście mieć ku temu podstawy. Ci zawodnicy niektórzy, którzy grają coraz lepiej u mnie, no niestety ja ich nie zatrzymam, a, a, a szczerze powiedziawszy nawet nie próbuję, no bo jeżeli ma iść ligę wyżej, czyli do Ligi Centralnej lub do Superligi, no to ja tylko chcę przyklasnąć, bo, bo wiem, że to jest też trochę mojej roboty w tym i cieszę się, że zawodnicy się rozwijają, choć marzy nam się tutaj też, żebyśmy awansowali do Ligi Centralnej i chyba już wtedy nie tak chętnie by odchodzili.
Właśnie. Czyli, czyli nie odczuwasz tego tak zwanego szklanego sufitu, którego nie możesz, nie możesz przebić.
No nie, no ja jestem człowiekiem, który walczy do końca i podejrzewam, że nawet jak mam minimum gdzieś tam szans na coś, osiągnięcie czegoś więcej, to chcę to osiągnąć i, i chłopaki o tym doskonale wiedzą. Dlatego ten plan jest taki, a nie inny, że stawiamy na młodzież. Tutaj nie ma żadnych wielkich pieniędzy, to nie jest zawodowstwo, ale oni łączą naukę, czyli studiowanie z grą w piłkę ręczną i gdzieś jak widzimy taki, jak wspominaliśmy o lidze akademickiej, taki sukces na pewno nas też gdzieś tam buduje i stawia gdzieś tam niektórym zawodnikom z innych regionów takie pytanie, a może przyjść do Zielonej Góry na studia, a może tutaj pograć, może pójdziemy coś i osiągniemy razem.
Buduje, nie?
Ja też im tłumaczę, że przychodzą tutaj do mnie do zespołu, mamy określony cel, który będziemy sobie stawiać i realizujemy bez względu na to. Ja nie potrzebuję tutaj trzydziestolatków, ja chcę młodych ludzi, którzy dążą do czegoś, chcą coś osiągnąć. Ja będę się cieszył, że oni się rozwijają, a oni dzięki temu, że się rozwijają, będą nam przynosili sukces.
I tak na koniec, piłka ręczna była przez lata w cieniu jakby innych dyscyplin. Później po sukcesach naszej, na, na, naszych piłkarzy ręcznych, naszej kadry narodowej, niestety już odległych, poszło to w górę. Pojawiła się telewizja, większe zainteresowanie. Co trzeba, czego brakuje, żeby, żeby jeszcze było bardziej powszechna, żeby jeszcze bardziej była popularna?
No na pewno brakuje hal, to jest podstawowa rzecz, że brakuje hal, brakuje y, hal i większej takiego zaangażowania w szkołach podstawowych do trenowania piłki ręcznej. No jest zmiana zarządu, Sławek Szmal tam różne rzeczy proponuje dla młodzieży. Mam nadzieję, że to będzie się rozwijać, ale, ale przede wszystkim musimy tą młodzież zachęcić do uprawiania piłki ręcznej i pokazać, że to jest sport naprawdę bardzo fajny. Fakt, że jest zdecydowanie, w cudzysłowie powiem męski, bo kobiety też przecież bardzo fajnie grają w tą piłkę ręczną, ale jest to sport mocno kontaktowy, że tak powiem.
A.
I tutaj wymaga szczególnych predyspozycji, ale chyba kto liźnie tej piłki ręcznej, to już nie chce odchodzić. I ta młodzież Powiem tak, powoli się coraz bardziej garnie. Gdzieś tam chyba przegapiony został taki moment, gdzie ta kadra nasza miała wiele sukcesów i ten moment został przegapiony, nie stawiano na młodzież, opierano się na doświadczonych zawodnikach, no ale oni też kiedyś muszą kończyć granie i mam nadzieję, że teraz wrócimy do tego grania od podstaw i poprzez takie ośrodki jak szkoły, y, które preferują klasy o, prefer- o profilu piłka ręczna, y, szkoły średnie i później studia, tych naszych kadrowiczów będzie coraz więcej i ta piłka ręczna będzie coraz bardziej popularna, choć powiem, że w Zielonej Górze zauważam, że jednak trend jest taki wzrostowy, czyli jest coś fajnego.
Tak. Wzrostowy. I, i, i trzymajmy się tego. I tak już na koniec, zupełnie dziękując, dziękując Ci za fajną rozmowę. Czego życzyć? Liga, jeszcze czas na nowej ligi, czyli co? Akademickie Mistrzostwa Polski.
No, no, na, pe- no na pewno chcielibyśmy wejść do finału i tam wywalczyć kolejny medal.
Dobrej pozycji, kolejnego medalu
Mam nadzieję, że to się ziści. Zrobimy wszystko, żeby ucieszyć i, i tutaj środowisko akademickie zielonogórskie, no i oczywiście dyrektora klubu, rektora, żeby, żeby ten medal przywieźć. A, a co na przyszły sezon? No najważniejsze, ja tak jak chyba wielu trenerów i sportowców, chciałbym tylko, żebyśmy pracowali i mieli dużo zdrowia i siły do tego, żeby osiągać cele, a reszta sama sobie przyjdzie.
i tego Tobie i zespołowi, i całej piłce ręcznej zielonogórskiej życzę.
Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.